No i patrzcie, moi drodzy widzowie, ha, jest kolejne sreberko. Drugi wypad z rzędu tutaj i drugie sreberko jest szeląg. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. A ja znowu ruszam tutaj, na to pole. Chodzę, chodzić tutaj zamierzam do bólu. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie dlaczego. Jeśli nie, no to odsyłam Was, naprawdę polecam Wam ten odcinek. E, liczę tutaj dzisiaj na kolejne sreberko oczywiście. Moim marzeniem kolejnym po, takim, po takich sreberkach jest znalezienie w końcu pierwszego sreberka o grubszym nominale. Na przykład, nie wiem, minimum trojak, e, może szóstak. Nie mówię tutaj o wyższych, ale to jest kolejny mój cel, kolejne marzenie do spełnienia. Także trzeba szczęściu dopomóc i marzenia trzeba spełniać. Także ruszam w teren, w teren, zobaczymy, co Legend dzisiaj znajdzie. Pochodzimy w czterdziestu kilohercach, czułość na trzydzieści od razu, bo tutaj jest dosyć czysto, fajnie się chodzi, także zobaczymy. A czekam i tak tutaj na orkę, na talerzowanie i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy. Do pierwszego dołka subskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Myślałem, że będzie moniaczek, bo taki rancik widziałem sam, ale to tylko taki płaski stopek ołowiu. Nic ciekawego, ale pierwszy strzał zaliczony. No i mamy drugi dołeczek i taką malet-, malutką kuleczkę ołowianą, a w dołku nadal coś piszczy, także kopiemy. Cały czas się dzisiaj kręcić będę i zamierzam tutaj na końcu pola, gdzie tych rzeczy jeszcze trochę zostało, bo u góry bardzo wyczyściłem. A tutaj chyba będzie moneta, zobaczcie, tutaj rancik jest. Dosyć gruba, ale chyba nie będzie stara. Czy to nie będzie moniak? Jest moniaczek. O proszę, i jest P R L-ek chyba, jak dobrze widzę. Ja czterdziesty dziewiąty, chyba jakieś dwadzieścia groszy będzie, może pięćdziesiąt. dwadzieścia. dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty. Super, pierwsza monetka dzisiaj. dziesięć minut chodzenia, już kilka dołków wykopane. Lecimy dalej. No i zobaczcie, moi drodzy, tutaj coś wystaje. To moneta nie będzie, bo pod spodem też jakaś blaszka jest, ale przekonajmy się, co my tutaj mamy w tej bryłce. Śmietek czy nie śmietek? Śmietek. Jakaś blaszka powyginana. No nic. Dziwny przedmiot jakiś wyszedł, taka ciemna butelkowa zieleń. Ale nie, nie wygląda mi to na coś nowego. Coś starszego to jest, ale nie wiem. Raczej nie dojdziemy do ładu i składu, co to mogło być, także po prostu do następnego dołka. No i super, wygrzebałem właśnie moniaka, nawet kopać nie trzeba było. Tutaj na samej powierzchni leżał. Jakiś grubszy, to pewnie współczesny albo P R L. Niestety.
Co my tutaj mamy? Widzę cynkowe, to może jakieś fenolki będą. Dajcie mi chwilkę. No proszę bardzo, tego bym się tutaj nie spodziewał. Jeden fenolek adolfowy z czasów wojny. Nie spodziewałbym się, bo tutaj fenolków bardzo mało jest. U mnie w ogóle na terenach znaleźć fenolka to jest ciężka sprawa. No ale fajnie, pole jest obfite, także wszystko tutaj mo- można znaleźć. Elegancko. No i jest moniaczek, moi drodzy, moi mili widzowie. Jest chyba boraksik. Chyba tak, no bo cóż by innego, nie spodziewałbym się nic innego. No, no jest boraks, jak nic. Proszę bardzo, o. Kiepski, ale jest. Jak na te monety, które tutaj wszystkie wychodziły w ładnym stanie, no to ten taki trochę zajechaniec. No ale dobra, mamy drugą monetkę. Trzecią. A teraz wyskoczyła mała aluminiowa łyżeczka. Oczywiście ładny był sygnał. Cały czas się tutaj kręcę na samym końcu tego pola. To jeszcze trochę tych sygnałów jest, no ale mówię, już powoli się kończą te wszystkie sygnały, te przedmioty w miarę w zasięgu. Trzeba będzie poczekać na orkę i na pewno jeszcze tutaj nie jeden fajny przedmiot jest zakopany. Na pewno tutaj myślę, że jestem właściwie pewny, że sreberka tutaj jeszcze są. To nie ma innej opcji nawet, także trzeba poczekać na lepsze warunki do chodzenia. Bardzo stary gwózdek. Wszystko do siebie pasuje, stare rzeczy tutaj wychodzą, no i fajnie. A teraz taki gwózdek się trafił. Czysty kolor praktycznie bił, no ale to wiadomo, jak był w tę stronę do góry, no to wiecie, cewka złapała jako całkowicie okrągły przedmiot i przebijało, biło pewnie na kolor. No i nie chcę nic mówić, moi drodzy, nie chcę zapeszać, ale wydaje mi się, że może to być sreberko, tak po rancie wysychającym tutaj widać. Na pewno nie jest to boratynka na sto procent. Tylko co w takim razie? Dobra, nie będę tego trzeć, jak sreberko to trzeba naprawdę bardzo delikatnie. Także dajcie mi chwilę i zaraz, zaraz się wam włączę. Wiedziałem, że tutaj coś jeszcze jest. Wiedziałem, byłem pewny, że jeszcze tutaj z, te, z tych czasów Zygmunta trzeciego Wazy, kiedy tutaj wszystkie takie ciekawsze monety właśnie wychodziły, to wiedziałem, że jeszcze na pewno jakieś sreberko znajdę. Nawet teraz. Super, już wam <laughs> pokazuję. No i patrzcie, moi drodzy widzowie, ha, jest kolejne sreberko. Drugi wypad z rzędu tutaj i drugie sreberko jest szeląg Zygmunta trzeciego Wazy, tak mi się wydaje. Zupełnie nic nie widzę na tej stronie. Gdzieś tam prześwituje to sreberko, oczywiście wydaje mi się, że bardzo fajnie się ono doczyści i, i, i będzie w, w zupełności czytelne, <laughs> ale jest, kurde, kolejne srebro, no ja pierdzielę. I to bardzo, bardzo ładne, tak jak widzicie, te monety tutaj zachowują się naprawdę wybitnie.
Naprawdę jest mega, mega, <laughs> ja pierdzielę. No jak tylko śliną tutaj przetarłem, to, to po prostu całe srebrzenie tutaj wyszło do wierzchu, tak minimalnie ten osad jest na tej monecie, żadnego grynszpanu, nic więcej. Żadnych purchli, nie jest wytarta, nie pogięta, prościutka, ładna monetka, no super. Kurde, ale się cieszę, <laughs> ja pierdzielę, no warto było naprawdę już, no, no warto było i tak bym musiał czekać do żniw. Wiedziałem, że jak przyjdą żniwa, tak, tak te kilka pól, które mam, takich naprawdę sprawdzonych, ciekawych, to, to będzie nieźle. No i jest, kurde. Mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę dla zasięgu. Dzięki <laughs> i lecimy dalej, no może jeszcze jedno wpadnie, nie? Druga część odcinka, tak jak widzicie, jest simpleksik, jest łopata, jest wszystko co potrzeba. No i co <laughs> najważniejsze, oczywiście jest w końcu zrobione pole. Tak jak widzicie, w końcu są warunki do idealnego przemiatania po powierzchni, chociaż tak jak wa- warto wspomnieć, nie jest to jeszcze tak idealnie. Przydałoby się naprawdę jakieś ulewne deszcze, wtedy wiadomo, ta ziemia e, siądzie, bo tutaj no, pięć centymetrów to ja się w ogóle zapadam chodząc, także wiecie o co chodzi. W każdym razie szukamy, jeśli dzisiaj będzie niedużo fantów, to jeszcze zrobimy trzecią część, to będą takie moje trzy wypady na to jedno pole, zobaczymy co wyjdzie. Miłego oglądania. Oj, pimpuś, pimpuś, stęsknił się za terenem i wynagrodził. Patrzcie, pierwszy dołek, dopiero tutaj wszedłem. Dosłownie pierwszy, tak jak widzicie, tu jest pierwszy dołeczek. Wszędzie jest suchutka ziemia, ani jednego dołeczka. Tutaj wam nagrywałem początek. <laughs> I jest, i chyba będzie jakiś siekaniec. Kurde, będzie chyba jakieś sreberko. Tak, tak mi się wydają, no tak fajnie wyschła. No według mnie będzie to sreberko, dajcie mi chwilę, spróbuję to oczyścić, ale kurde, już na samym wejściu takie rzeczy. Jest dobrze, żeby nie powiedzieć, że jest zajebiście, a w sumie to wam powiem, jest naprawdę bardzo zajebiście, bo jest na pewno jakieś sreberko, tak wielkościowo, może nawet takie co ostatnio, czyli to był grosz Zygmunta trzeciego Wazy. No ale żebyście nie musieli dużo oglądać mojej gęby, no to już przełączam kamerę oczywiście i wam pokazuję, co wykopałem. Powiem tak, mój pierwszy w życiu siekaniec, no bo wydaje mi się, że jest to siekaniec, a nie jest to po prostu gdzieś tam e, przez maszynę e, rozwalona monetka. Co to mogło być, nie wiem, ale to jest na sto procent srebro, tak jak widzicie. Jest bardzo tutaj zalepiona grynszpanem, przynajmniej z tej strony, a wiecie co to oznacza, <laughs> mogło być tutaj tego więcej. O, a moja już tam grzebie za sygnałem. I, i co wam chciałem powiedzieć? Jak dojdę do tego, co to jest, myślę, że się oczyści i tutaj te napisy wyjdą otokowe, więc sobie porównam, zwłaszcza tutaj z innymi monetami z czasów Zygmunta trzeciego Wazy. No i wam oczywiście wstawię fotkę i napis na dole z identyfikacją. No, musicie przyznać, miejsce jest naprawdę mega.
No i drugi raz dzisiaj brawa dla Simplexa. Tak jak widzicie, wyróżnia się tutaj, bo na samym wierzchu leżało. Tak po sygnale sądziłem, że może być jakiś skrawek aluminium, ale miałem to pod całą cewką i dlatego taki mocny sygnał był. Natomiast jest to tak oblepione tą suchą ziemią, że muszę się wam wyłączyć na chwilę. Na pewno nie jest to boratynka, jest to zdecydowanie za grube na boraksika. Może jakaś jedna druga kopiejeczki, coś w ten deseń. Zaraz do was wracam. No i tak jak widzicie, moi drodzy, nigdy nie warto mówić, że na pewno na wykopkach. Tak mi się wydawało to dlatego, że tak jak widzicie, była tak fajnie wybita, że ten rant naprawdę się tu wypuklił i sprawiała takie wrażenie. No ale to jedna kwestia. Druga kwestia, ona się tak znakomicie zachowała, że no jak widzicie ten szczegół włosów Jana Kazimierza, no to po prostu jest genialne. Dawno też tak ładnej boratynki nie znalazłem. Z drugiej strony widzę, że była prawdopodobnie uderzona dwa razy, bo powinien być tutaj chyba jeździec, także byłaby boratynka litewska, natomiast nie widać po prostu tego. Wydaje mi się, że dwa razy widzę tutaj szabelkę, także prawdopodobnie uderzona dwa razy. No i fajnie, super boraksik w takim stanie, jeszcze dwa razy uderzony na rewersie, no to naprawdę miło popatrzeć. Super, no to już były z pierwszej części tego odcinka chyba cztery monetki, w tym sreberko. Tutaj już mamy jedno sreberko, że tak powiem, że nie, no siekaniec po prostu, kawałek sreberka, no i mamy ładną boratynkę, także super. No i patrzcie, moi drodzy, jak fajnie tutaj guziczek się w bryłce jeszcze tu uchował. Otwieramy. Myślałem, że będzie monetka, ale jednak no właśnie zauważyłem uszko. Kurde, ale zaschnięta ta ziemia, dobra. Troszkę się ubrudziłem, ale to nic. Ale śliski, zobaczcie sami, od razu tylko oderwany z ziemi i, i wygląda, jakbym go przemył co najmniej. Tu takie łóżko, chyba będzie goły guziczek. Jak sobie to oczyszczę i zobaczę coś na nim, to oczywiście poinformuję was o tym, ale jak na razie to raczej tylko zwykły taki guziczek. Fajnie. Kolejny dołeczek, tak jak widzicie, i trzecia monetka dzisiaj z Simplexem w jakieś pół godziny. I mamy takie jagódki ładne wyskoczyły, zobaczcie. Jak na P R L-ka, no to taki P R L-ek trochę lepszy, no nie? Jagódki zawsze mile widziane. I w ogóle to tak widać, że bardzo szybko ktoś tę monetę zgubił, bo jest naprawdę fajnie zachowana. No ale to wiecie, to jest tylko P R L-ek. Cieszy również oczywiście, no ale nie tego szukamy. No tutaj teraz taki fancik, taka jako ciekawostkę. Pokrywka od jakiegoś, nie wiem, dzbanuszka może czy czegoś. Metalowa, ale na pewno było od jakiegoś naczynia.
Myślałem, że będzie monetka, no ale to monetka nie jest, bo właśnie tutaj z tej strony widać ślad po uszku. W każdym razie był jakiś guziczek całkowicie zagięty, nic na nim raczej nie ma i nie było. No szkoda, no ale taki fancik wpada. No i jest kolejna monetka dzisiaj. I to będzie jakiś większy miedziak chyba. Większy miedziak, tylko jaki? O tym się przekonamy za moment. Mam taką nadzieję, że cośkolwiek z niej wyjdzie. Także dajcie mi chwilkę. Co ja wam mogę powiedzieć, moi drodzy? Moi drodzy widzowie. Genialne jest to pole. Po prostu to pole jest cudowne. Pole praktycznie, że tak powiem, marzeń poszukiwacza, żeby taka różnorodność tak naprawdę wychodziła tutaj. I takie fajne fanty jak właśnie jedna druga grosza Poniatowskiego. Teraz kiepsko widzicie, ale ja to na żywo widzę, że naprawdę może być bardzo przyzwoity stan. Oczyszczę to oczywiście ołówkami. Link do produktów do czyszczenia macie w opisie każdego mojego filmu. No i oczywiście myślę, że wrzucę wam fotkę z prawej strony. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę na tym polu, no to z jednego odcinka już macie srebro, macie siekańca, macie tam kilka innych monetek. A nie wiem, czy jeszcze nie dogram trzeciego tutaj wypadu. Także no wiecie, <laughs> kurde, naprawdę trzy wypady, tam pierwszy nie wiem ile byłem, dwie godzinki, dzisiaj jestem jakoś godzinkę, może, może maksymalnie półtorej, to to jeszcze raz wyjdę gdzieś na godzinę, może dwie. Mega, naprawdę mega. Stawcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i lecimy dalej, jeszcze może Simplexik coś wyniucha. No i chyba jeden z już z ostatnich dołków, przynajmniej na dzisiaj Simplexem. Widzicie ten rancik? Jest rancik, nie będzie to chyba sreberko, ale... Ale no właśnie, co będzie? Odkładam, ciach, ciach, ciach i będzie boratynka, czy nie? Dobra, jest na pewno jakiś miedziak, ale musicie dać mi chwilę. Za dużo mam błota po prostu na rękawiczkach. Nie dość, że to pole sypie, <clears throat> przepraszam, bardzo ciekawymi fantami, wręcz mega fantami, to jeszcze nawet jak wychodzą, jakie by nie wychodziły, to praktycznie wszystkie właśnie w takim pięknym stanie. W ogóle nie zdarte, zdrowa patynka, no coś pięknego. Wszystkie szczegóły zachowane tutaj, zobaczcie, no po prostu genialna moneta z ziemi, taki stan, super. Nieczęsto się to zdarza, na pewno nie. Druga strona tutaj też niczego sobie, także super, super.
No i jest kolejna monetka. Żeby nie przedłużać, to od razu się Wam wyłączę, oczyszczę i pokażę. No i pole po raz kolejny nie zawodzi pod względem... <laughs> Przepraszam, komarek już tutaj mnie działał. W każdym razie pole nie zawodzi pod względem stanu zachowania wszystkich tych monet, które wychodzą, innych przedmiotów. Jak widzicie, piękna znowu boratynka. Co ja wam mogę powiedzieć? Pole to jest pole, a zabronowane, stalerzowane, jakiekolwiek by nie było, to jest mój po prostu żywioł. Ja się czuję w tym jak ryba w wodzie. No i... No i właśnie, jest kolejna monetka. Także ponownie, żeby nie przedłużać, to wyłączę się i zaraz do was wracam. No i tak jak widzicie, staram się wam pokazać, bo już słońce zachodzi. Piękny szeląg, szeląg koronny tym razem. Wszystkie do tej pory były litewskie, ta jest korona i również piękna. Na dzisiaj to wszystko. Jeszcze wam pokażę, co dzisiaj z tych ciekawszych rzeczy znalazłem. No i zobaczcie, moi drodzy, to wygląda tak. Trzy, cztery boratynki, jedna, druga grosza Poniatowskiego. Mamy guziczek, no i oczywiście siekaniec. Także tyle dzisiaj z ciekawszych rzeczy znalazłem. Jeszcze raz wyjdę na pewno w teren, zobaczymy, co wyjdzie. No i co? Jak widzicie, wtedy były cztery monety, teraz mamy no pięć i pół, to już prawie dziesięć, także ponad dychę, jak w trzy wypady, w około razem sumując cztery godziny, no to mega, naprawdę mega urobek. Zwłaszcza jestem ciekaw tego sreberka, no ale wy już wiecie, co znalazłem. Dobra, do następnej części odcinka, widzimy się i tak za moment. No dobrze, moi drodzy, dzisiaj jest czwartek, jak wy macie ten film, to jest piątek, a ja już dzisiaj nigdzie nie poszedłem, dzisiaj lekki odpoczynek, także co wyszło w tym odcinku, to oczywiście widzieliście, naprawdę sporo tych fantów wyszło na to pole, jeszcze oczywiście wrócę i to na pewno nie raz. E, także co, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, jeśli tak, to oczywiście łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i co, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!